No rób co chcesz, pani. Cześć, cześć. Cześć, Damian. Damiano Italiano. A dobrze, moi drodzy, moi mili, tak? A zatem znowu, jeżeli ktoś e, inaczej, bardzo często ludzie próbują Was zastraszać, tak? Zastraszać po prostu. Wiesz, bo jak mi coś nie powiesz, coś zrobisz, to coś tam, coś tam, coś tam. Dam ci, nie dam ci. A co mnie to obchodzi? To jest nietaktowne wymuszać jakąś reakcję. To jest dziecinada. To jest domowe przedszkole. Tak? Krystian, ja cię w ogóle nie rozumiem. Co ty chcesz ode mnie? Ja tu nic dla ciebie nie zrobię, bo ja nic dla ciebie nie mam. To ty jesteś na moim profilu, ja nie na twoim. A co inni ludzie robią, to też mnie nie obchodzi. Mam swoje życie wystarczająco ciekawe. Dobrze, moi drodzy, moi mili, tak? Jeżeli ktoś próbuje wpłynąć jeszcze na waszą reakcję, bo z tekstami, tylko się nie obraź, tylko nie śmiej się, tylko nie płacz, bo ci, wiesz, powiem, nie powiem, zrobię, nie zrobię. Tak? To znowu, to jest nietaktowne, bo to już jest wymuszanie reakcji na drugim człowieku. Tak? I to jest manipulacja. Wy wystarczy, że powiecie, zareaguję adekwatnie do sytuacji. Zareaguję adekwatnie.